2 czerwca w Amfiteatrze Letnim w Gromniku odbył się wyjątkowy Gminny Dzień Dziecka zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury w Gromniku. Wydarzenie obfitowało w liczne atrakcje sceniczne, darmowe zjeżdżalnie, fotobudkę i pyszne przekąski. Najmłodsi uczestnicy mogli cieszyć się różnorodnymi atrakcjami, które dostarczyły im mnóstwo radości. Animatorzy zadbali o to, aby dzieci nie miały ani chwili na nudę, prowadząc różnorodne gry i zabawy. W trakcie wydarzenia każde dziecko mogło skosztować za darmo pysznych słodkości, lodów i pizzy. Te smakołyki zostały ufundowane przez wójta gminy Gromnik, radnych gminy z miejscowości Gromnik oraz kierownika administracji szkół i przedszkoli samorządowych. Ponadto panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Golanki aktywnie włączyły się w organizację Dnia Dziecka poprzez zasponsorowanie słodkich prezencików dla dzieci oraz smacznego popcornu, wzbogacając tym samym program o dodatkowe atrakcje. Wśród gości specjalnych znaleźli się strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej z Gromnika oraz motocykliści, którzy swoimi pokazami wzbudzili ogromne zainteresowanie zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych. Na scenie jako pierwsi zaprezentowali się uczniowie ze Szkoły Muzycznej w Domosławicach, filia w Gromniku, w koncercie pod tytułem Akademia Pani Nutki.
Fantastyczne, ciekawe miesiące. Są wakacje tam hen pod gwiazdami. Gdy nadejdzie już chwila powrotu.
Po występie uczniów swoje aktorskie umiejętności przedstawiła grupa z publicznego przedszkola w Gromniku w inscenizacji Kopciuszek. Na zakończenie występów scenicznych wystąpiła grupa z Młodzieżowego Klubu Karate z Gromnika, która dała pokaz swoich umiejętności sportowych.
W ramach wydarzenia odbył się również konkurs ekologiczny, który cieszył się dużym zainteresowaniem wśród dzieci i młodzieży. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tego wyjątkowego dnia. Gminny Dzień Dziecka w Gromniku okazał się prawdziwym świętem radości i zabawy, który na długo pozostanie w pamięci naszych najmłodszych mieszkańców.